Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy 3 lipca, 25 stopni i dzisiaj chcę Wam pokazać, jak pielęgnować kwiaty doniczkowe. Zobaczcie, jak pielęgnować kwiaty doniczkowe. Zobaczcie, oczywiście obrywamy te przekwitłe kwiatostany. O, zobaczcie, tak obrywamy. Obrywamy przekwitłe kwiatostany. O, obrywamy przekwitłe kwiatostany. Uważamy, żeby nie obrywać pąków. Zobaczcie. I tak to robimy. Zobaczcie. O. Ja tutaj poobrywam. Jest chwast rzucony, ale dobra. I słuchajcie, oczywiście podlewamy nasze rośliny. Podlewamy rośliny najlepiej codziennie w takie upały, bo te rośliny są wymęczone przez te upały. I oczywiście raz w tygodniu musimy je nawieść. To może być nawóz w proszku. Ja mam też taki. Zaraz go powiem, jak go rozcieńczać. Nawóz taki w proszku do kwiatów kwitnących, do na przykład pelargonii, begonii, surfinii czy tam petunii. To robimy tak. Dajemy 5 litrów wody na łyżeczkę do herbaty tego proszku. I to rozmieszamy i to podlewamy nasze kwiaty. A jeżeli mamy nawóz w płynie taki, wiecie, no nawóz w płynie taki żel, no to nim dajemy pół tej takiej zakrętki tego żelu. Jak macie takie nawozy płynne, to sobie doczytajcie dokładnie, bo ja mam akurat w proszku, więc wam tak dokładnie o nich nie powiem. Druga rzecz, słuchajcie, musi mieć ta roślina odpowiednią donicę. Czyli jaka to jest odpowiednia donica? Dość duża, tak jak widzicie, ta tutaj, ta pelargonia jest w takiej donicy. I oczywiście jak będziecie sadzić te kwiaty wiosną, no w maju, no to nie sadźcie na przykład w taką donicę Ja wiem, cztery petunie, bo zobaczcie, tu były dwie sadzonki petunie i zobaczcie, jak one się rozrosły, już nie mają miejsca. Tak samo tam ta surfinia, no surfinia to była duża, ale... O, surfinia była duża, ale mówię o tych petuniach, to były takie małe te sadzonki. O, jeszcze wam pokażę, no i takie petunie. I słuchajcie, podlewamy, nawozimy. I jak są takie bardzo deszcze, takie ulewy, jak ostatnio są, takie bardzo, to radzę chować te kwiaty gdzieś pod dach, czy pod jakieś altany, bo po prostu te kwiaty będą wymęczone i po prostu z nich nie będzie. Tak jak w tamtej donicy miałem pelargonie z wysiewów, ale niestety one zgniły i tak nie zrobiłem, więc radzę wam, jak macie takie ulewy, jak ostatnio, no to radzę wam schować. I uwaga, musicie doczytać, czy wasze kwiaty jakby musicie dopasować też, jakby musicie dopasować tego kwiaty, jakie macie stronę ogrodu, czy na balkonie, czy na tarasie. Na przykład petunie są bardzo kruche, no zobaczcie. O, po prostu są bardzo kruche. Więc na jakieś, no widzicie, że tu spadło. Pelargonie są bardziej takie wytrzymałe. O, zaraz wam pokażę. A jeszcze najbardziej kwiaty kruche są begonie. Zobaczcie. Pamiętacie, jak nagrywałem filmik? To jedna mi się ułamała. I no, trzeba z nimi bardzo podchodzić delikatnie. Dobra, to idziemy. I jeszcze kiedy te kwiaty, do kiedy kwitną? Słuchajcie, kwiaty doniczkowe kwitną gdzieś, no, do pierwszych przymrozków, a później na przykład petunie, surfinie, petunie po prostu wyrzucamy, ale na przykład pelargonie możemy sobie przechować na następny rok. Więc jak chcecie mieć takie duże pelargonie, to możecie je przechowywać, z czego ja też oczywiście jesienią będzie filmik, jak to robić. Więc no, trochę wam opowiedziałem o tych kwiatach, więc myślę, że skorzystacie z tych rad i subskrybujcie mój kanał, dawajcie mi łapki w górę, więc pa!